Moi drodzy, ten materiał zapowiada się wyjątkowo. Zobaczcie, że nawet nagrywam wstęp zupełnie inaczej, ponieważ zapomnieliśmy go nagrać w pracowni i już pędzę na bezdotyk, ponieważ mam totalny hit, który może odmienić życie wszystkich osób, które jeżdżą na bezdotyk. A umówmy się, przecież każdy, nawet ten, kto myje, ma możliwość mycia ręcznego, co jakiś czas wpada na ten bezdotyk. Także cześć, zapraszam Was na kolejny materiał, a dzisiaj niesamowite nowości. Jestem tak podekscytowany, że ten wstęp będzie krótki i przechodzę od razu do działania. Mam tutaj akumulatorowe opryskiwacze, a właściwie opryskiwacz, który już widzieliście na pewno na naszym kanale w momencie, kiedy aplikowaliśmy folię PPF i jego używamy głównie pod folię, ale ten poślizg też używamy zawsze do glinkowania, więc mega temat. Zresztą już zobaczcie szybko sobie. Tu mam teraz oprysk normalny. To pięknie idzie, no i fajne ciśnienie, wszystko jest jak należy, ale w końcu dojechała również i pianownica. Pianownica, która co prawda ma mniejszy zbiornik, 1,5 litra, ona jest zupełnie inaczej zbudowana. Tutaj czuć, że pobierane jest to powietrze, żeby spienić produkt. No i mamy trzy wkładki, jeżeli chodzi o filce, więc chciałbym to dzisiaj potestować i Wam tutaj pokazać te różnice. Zresztą ja już na szybko testowałem, no ale chcę Wam dzisiaj pokazać. No i dobra, no jakby nie ma co chyba przedłużać. Aha, dobra, takie technikalia Wam <laughs> później pokażę. No najbardziej jaram się tym, że robicie tylko, wiecie, tak? I leci piana. <laughs> Więc przejdźmy do działania. Mam tutaj testową pianę. Testową, bo ją testuję na razie, więc więcej nie będę mówił o samym produkcie, ale jest to piana zasadowa, ale lekko zasadowa. Rozcieńczenie 1 do 20 i mam wkładkę najbardziej spieniającą. Moim zdaniem to jest zbyt duża bita śmietana. Zobaczcie, co się dzieje. Myślę, że ta wkładka sprawdzi się przy rozcieńczeniach 1 do 30, 1 nawet do 40 bym powiedział. No bo tu mamy po prostu bitą bitą, więc jest to lekka przeginka, ale niesamowite, że ten sprzęt jest w stanie nam aż tak spienić ten produkt. Zatem wrzućmy teraz sobie, w zestawie mamy taką menzurkę, ale ja ją wykorzystałem, żeby schować te wkładki filcowe. Wrzucimy teraz czerwoną, która jest pośrednia. O, pyk.
W ogóle metalowe te, tak wiecie, solidnie jest to wszystko wykonane. Są jeszcze jakieś, z tego co wiem, różne końcówki. Mam je chyba w pracowni, więc później jak wrócimy, no to na spokojnie Wam jeszcze pokażę wszystko. Tu mamy pośrednią i jest już ciekawiej, ale nadal zobaczcie, jak ten opryskiwacz, ta pianownica nam spienia to wszystko. W ogóle, powiem Wam, rozmawiałem z chłopakami, z Przemkiem i Kubą ode mnie. Chcemy jedną tą pianownicę przeznaczyć sobie do APC. Jest mega temat do pędzelkowania wszystkich szczelin na etapie domywania. Wtedy pędzelek, ale mamy też pianę, która za szybko nam nie wysycha. Ten pędzelek fajniej też sunie, bo mamy tą poduszeczkę taką z piany. My będziemy to stosować. No, petarda, dobra. I teraz wrzucę Wam... Zobaczcie, ta piana jest dosyć gęsta, ale jeszcze jest trochę za gęsta, jest jeszcze za bardzo napowietrzona. Dużo osób z pewnością już preferuje tą pianę i będziecie zadowoleni, ale ja zrobię sobie jeszcze troszkę rzadszą.
A nikt wcześniej nie wpadł na coś takiego?
No nikt nie jest w stanie zrobić takiej akumulatorowej właśnie, to jest najlepsze. Dużo osób próbowało, ale to no, chyba im nie wychodziło, albo bali się, że będzie cena zbyt wysoka,
A ile kosztuje?
albo nie mieli dobrych... Właśnie musimy sprawdzić. Zaraz to sprawdzimy. Cena jest tu nieważna. Cena jest tu nieważna. Po prostu produkt jest tak zarąbisty, że... Słuchajcie, nawet, ja nie wiem, ona będzie kosztowała chyba z 5 stów. Dobra, zaraz to zweryfikujemy. Ale nawet jeżeli jest to te 5-6 stów, to teraz tak, ktoś powie, o dużo, dużo. No dobra, kupujecie maszynę, nawet rollera za 550 zł. Okej, niech to będzie w promocji tam poniżej 500. Ile razy, jeżeli jesteście entuzjastami, korzystacie z maszyny polerskiej, a jak często korzystacie z pianownicy czy opryskiwacza? No za każdym razem, kiedy myjecie. Więc nie rozumiem takiego rozumowania, że za maszynę to zapłacę, którą użyję raz na miesiąc albo raz na 2 miesiące, ale za opryskiwacz, który wykorzystuję, nie wiem, co tydzień, co 2 tygodnie, to nie wydam. No na Boga, ludzie, moim zdaniem warte tych pieniędzy. Dobra, spójrzmy na tą najmniej spieniającą końcówkę. Mega. I to mi się podoba. Zobaczcie, mamy takie fajne już nawet lekkie mleczko. Dla mnie jest to idealna konsystencja. I zobaczcie, że to ciśnienie jest takie dosyć duże, mimo że wieje nam wiatr, no trochę wiadomo, gdzieś zaciąga, ale mimo wszystko to ciśnienie jest na tyle duże, że jesteśmy w stanie swobodnie pryskać. Ej, teraz tak rozkminiam, że jakiś produkt do usuwania owadów też dobrze tu wlać, bo nam fajnie spieni ten produkt, więc nie będzie to tak wysychało.
Zobaczcie, że po spianowaniu całego auta i w sumie wszystkich felg, tylko jedna kreska mi zeszła, jeżeli chodzi o baterię, więc spokojnie możecie sobie zabrać więcej płynu w osobnym baniaczku, dolać i dalej pryskać. Przygotowałem 1,5 litra roztworu i moim zdaniem przy takim gabarycie auta, ale jeszcze dodam, że zrobiłem zarówno lakier, jak i felgi, jest to trochę za mało jednak. I ten wężyk, przez to, że jest dosyć mało miejsca, on jest tutaj taki, wiecie, zaokrąglony. On, zobaczcie, tak się nie rusza. Więc w momencie, jak już jest dosyć mało tego płynu, to trzeba ustawiać dobrze sobie tę pianownicę, żeby jeszcze coś pobrał i żeby to wszystko wylatywało. Nie jest to jakieś bardzo uciążliwe, no ale to mówię, że coś takiego tutaj zauważyłem. No i zobaczcie, opryskałem cały. No mówię, ja bym wziął chyba sobie mimo wszystko do jakiegoś baniaczka, butelki jeszcze dodatkowo rozcieńczoną tą pianę, żeby nas spokojnie, bo gdzieś tam, nie wiem, dach to tak średnio, jakby nie do końca gdzieś tam dopryskałem i z tyłu mogłoby być troszeczkę więcej. No z reguły gdzieś tam tak, te 2 litry. Zresztą jak oprysk robimy, to też od 1,5 do 2 litrów w zależności, wiecie, od samochodu. A jak jeszcze felgi chcemy opryskać też, no to wiadomo, że więcej, więc jest to jakby normalne zużycie takie jak standardowo. No powiem Wam, jaram się przeokrutnie. Dobra, biorę teraz lancę i czas na spłukanie. No dobrze, wróciliśmy już z myjni bezdotykowej. Chciałem jeszcze jeden temat tam rozwinąć, bo nie wiem, czy żebyście mnie dobrze zrozumieli. Tam mówiłem, że kupujecie maszynę za, nie wiem, tam kilka stów, nawet rollera podstawowego za 550 zł, a na ten sprzęt żałujecie i że rollera używacie raz na miesiąc, dwa, a to przecież się używa często. Oczywiście chodzi mi tu o entuzjastów, którzy polerują tylko swoje auta doraźnie, ewentualnie raz na jakiś czas kogoś z rodziny czy sąsiada, a myć trzeba na bieżąco. Co innego, jeżeli chodzi o profesjonalistów, no bo jasne, wtedy te maszyny chodzą non-stop, ale z drugiej strony te mycia też robimy często i myślę, że warto sobie troszeczkę usprawnić tą pracę, przyspieszyć, a nie ciągle tylko, wiecie, tymi triggerami tam naparzać. Więc my wrzucamy tutaj sobie APC, będziemy używać, zobaczymy, jak ten sprzęt będzie się sprawdzał już w boju. Natomiast z drugiej strony, jeżeli chodzi o opryskiwacz, to mamy go już dobrych kilka miesięcy. To, co powiedziałem, używamy głównie do szamponu pod folię PPF i jest to bardzo fajne rozwiązanie. Mamy tutaj też większą bańkę, jeżeli widzicie, 2,5 litra, a w pianownicy jest 1,5 litra.
W przypadku opryskiwacza przez te kilka miesięcy, ja nie wiem, czy my ładowaliśmy raz, może dwa. Przemo, pamiętasz, ile razy ładowaliśmy to?
Ja bym powiedział, że ani razu.
No, Przemek mówi, że chyba ani razu. No to może Kuba raz ładował, więc tutaj to zużycie <laughs> akumulatora zerowe. A używamy też przy każdym oczyszczeniu lakieru, bo używamy też tego produktu jako poślizg pod glinkę. Nie wiem, czy oglądaliście jakieś materiały, polecam Wam sprawdzić szampon do aplikacji folii jako poślizg pod glinkę, petarda. Więc jest często wykorzystywany. W pianownicy, no widzieliście, jedno pianowanie to jedna kreska mi zeszła, później być może ona będzie szybciej schodziła, ale myślę, że spokojnie 2-3 razy możecie umyć to auto. To i tak jest świat i ludzie. Tu jest, pamiętajcie, jeszcze taki myk. O, widzicie, to się wyciąga i tutaj sobie pyk, podłączamy i ładujemy. Tak samo jest i w tym drugim sprzęcie. O, dobra, zapnijmy to. Jeżeli chodzi o opryskiwacz, tutaj możecie wykorzystać również z jakimś APC albo po prostu oprysk do mycia wstępnego, produkt zasadowy do mycia felg. Teoretycznie nie próbowałem, ale może deironizer. Z drugiej strony pamiętajcie, że używając tego typu opryskiwaczy musimy nauczyć się szybciej pracować. Bo od razu Wam powiem, że zużycie produktu może być większe, jeżeli Wy będziecie z przyzwyczajenia, wiecie, tak jak pompujemy i wolno idziemy ręką, bo jest mniejszy wydatek produktu, to jest szybszy, więc szybciej pracujmy, no ale automatycznie przyspieszamy pracę, więc trzeba trochę się przestawić, ale moim zdaniem na duży plus. To tyle, jeżeli chodzi o pianownicę i opryskiwacz. I teraz wjeżdżamy z czymś bardzo, bardzo ciekawym. Gdzie to jest? Tu mam same pudełka. Już, czekajcie. <laughs> Mini polerka. <laughs> Zasada działania ta sama, czyli tu mamy ten, widzicie, dzynks, który, o, pyk, możemy zdjąć. Natomiast maszyna polerska jest, o, jest tylko rotacyjna. Średnica 75 mm. Teoretycznie mamy tutaj, bo w instrukcji przeczytałem, 4000 obrotów. Nie chce mi się w to wierzyć do końca. Oczywiście pamiętaj, tu jest, że niby 4 do 4,5 tysiąca RPM. Nie wydaje mi się, że to jest aż taka prędkość, no ale może rzeczywiście. Natomiast to jest nic złego, jeżeli chodzi o maszynę rotacyjną dla małych padów. Aczkolwiek przy padach 80 mm trochę za dużo, bo 4 i 4,5 tysiąca to jest raczej prędkość już dla padów 50 mm. Przy 80 raczej 2,5 do 3 tysięcy bym powiedział. Pamiętacie materiał? Był ten materiał w końcu czy nie? Nagraliśmy o prędkości liniowej? Tak, był.
Albo rolka tylko była. Nie, rolka poszła tylko. No to kurczę, nagrać? Pewnie, pewnie będziecie chcieli. Dajcie znać w komentarzu. No, więc mówię, tutaj może troszkę za dużo. Jest taka informacja, please don't use it by pressing the product. Czyli mamy nie dociskać. Ja już troszeczkę używałem tego sprzętu i niestety no, ze stabilizacją obrotów to on tutaj jakby no, nie ma nic wspólnego. Natomiast Luke się zajarał i powiedział, że to jest idealna maszyna dla niego. Prawda, Luke?
Yes.
Aha, widzicie? Więc w końcu trafiło na maszynkę, która mu się spodobała. Ale wiecie co? Pomyślałem sobie, czasami są jakieś tematy, które trzeba zrobić gdzieś tam na szybko w trakcie mycia. Na przykład oczyszczenie szyb. A oczyszczenie szyb lepiej jest zrobić na maszynie rotacyjnej. Więc za chwilę wezmę, mam tu taką szybę testową, wezmę jakiegoś glass polisha, gąbkę, na gąbce to na razie zrobię, nawet nie na filcu. I zobaczymy, jak to zadziała. Jeszcze taka ciekawostka. Zobaczcie, że w instrukcji nie ma tu mowy o tym, że jest to maszyna rotacyjna, znaczy polerska, tylko Electric Oil Film Remover, czyli jakby maszyna do usuwania jakichś osadów, zabrudzeń, czyli wiązałoby się to trochę z mleczkiem do szyb. W ogóle mam tu mleczko z Luminusa, które tam testujemy sobie od jakiegoś czasu. Materiały o Luminusie będą wychodziły za jakiś czas, więc sprawdźmy, jak to zadziała. Mam tutaj żółtą gąbeczkę, szyba testowa, w ogóle zobaczymy, jak się tym pracuje. Pyk. To, co mówiłem o tej stabilizacji. <laughs> Ale rancikiem pracując, zobaczcie. Albo nawet całą powierzchnią, ale bez docisku. Tu mamy osad, zobaczcie, z kamienia takiego. Damy więcej. Kurde, doczyściło. Tu jeszcze tak ciut, ciut zostało, naprawdę, zobaczcie. Ej, mega! W ogóle nie nagrzało.
Kurde, powiem Wam, to może być teraz tak milion myśli, serio, to jest w ogóle mega autentyczne teraz to, co rozkminia, to co widzicie na ekranach, bo zacząłem zastanawiać się nad tym. Rzeczywiście męczymy się tyle, żeby oczyścić te szyby ręcznie, ranciki, wiecie, no ranciki trzeba będzie dopracować na pewno, chociaż tam, gdzie można dojechać, no to wiecie, rotacja pracuje, możemy tym rantem gdzieś tam zahaczyć. Zobaczcie, że na żółtej gąbce bardzo dużo usunęło. Niestety jest problem z tymi szybami, że czasami jak weźmiemy zbyt mocny glass polish, on jest zazwyczaj suchy i weźmiemy to na filcu jeszcze, to potrafi on zrobić się na jakieś mikroryski. Z niektórymi tlenkami ceru też jest problem. Może jest to rozwiązanie, żeby jednak pracować na gąbce, ale tutaj nadrobić tymi obrotami. A, no i jeszcze jedno, od razu mi się nasuwa, bo dużo osób wiem, że używa kwas. I ostatnio nawet miałem wysyp telefonów, że o, bo użyłem kwasu takiego mocnego i niestety zostały zacieki. No tak, bo jeżeli używacie kwasu, który zawiera kwas fluorowodorowy, to jeżeli przeczytacie nawet coś na ten temat, na temat tego kwasu, to dowiecie się, że on służy do wytrawiania szkła. Więc no, nie dziwcie się, że chwila, moment i niestety jest problem. Ja wiem, czasami też wolę sobie gdzieś tam te czarne ranty doczyścić kwasem punktowo, no ale tam nic wielkiego się nie wydarzy. Ale jak to pójdzie po całości, to zrobi Wam się albo rosół, albo zacieki, albo mikroryski i będzie problem. Słuchajcie, niby śmieszna maszyna, to w ogóle kosztuje 300 chyba 20, 330 zł. Wiecie, nie trzeba ciągnąć kabla, jest to małe poręczne, tu sobie nakładacie takiego glass polisha, lecicie. Ja zaczynam to testować. Trochę śmiałem się z tej maszyny, ale teraz gdzieś tam, kurde, może znajdę dla niej dosyć ciekawe rozwiązanie. Swoją drogą dajcie znać, czy wy byście mieli jakiś taki pomysł i czy w ogóle z czymś takim się kiedykolwiek spotkaliście. Z pewnością niektórzy z Was pamiętają, jak pokazywałem Wam, że można bonetować, wykorzystując maszynę polerską, czyli DA albo rotację i trzeba założyć to chociażby bestię, albo możecie założyć jakieś futerko z długim włosem i zrobić bonetowanie. I tak pomyślałem, może i to wykorzystamy do tego. Nie można dociskać, tak? To już wiemy, bo maszyna nie ma aż takiej mocy. Ale moi drodzy, jeżeli chcecie na szybko sobie, nie chcecie ręcznie machać scrap padem, tylko maszynką wzruszyć brud, Idealnie. I teraz mikrofibrą sobie zbierzemy. No ja coraz więcej pomysłów i zastosowań. Niektórzy z Was pewnie powiedzą, że a Nowik, przesadzasz, już naprawdę dopisujesz tutaj jakieś te zastosowania dla maszyny, która jest, nie wiem, bezużyteczna albo którą możemy wziąć sobie z półki, czyli dużą maszynę z kablem. Tak, ale właśnie o to chodzi, że to jest maszyna bez kabla, leciutka. Jak coś robicie, to sobie nawet włożycie w kieszeń i kosztuje 319 zł. No nie wiem, no jakby ja trochę gadżeciarzem jestem. No ja jakby jak coś się totalnie mi nie spodoba, to jakby wrzucam w kąt, ale tu zaczynam widzieć dużo, dużo zastosowań dla tego sprzętu. No dajcie znać w komentarzach, co wy jeszcze widzicie, a może macie jakieś takie mini, wiecie, polereczki i właśnie wykorzystujecie je tak niestandardowo w takich, o, do takich właśnie, o, jakichś dziwnych prac. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. W mojej głowie rodzi się coraz więcej pomysłów, ale dobra, robimy cięcie, wystarczy, bo Luke już tutaj nie może wystać z tym aparatem. <laughs> No a poza tym nie możemy przedłużać, no bo będzie za długi materiał. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba opryskiwacz, ta pianownica. No dla mnie opryskiwacz, tak jak powiedziałem, używamy od kilku miesięcy. Dla mnie jest prawdziwym game changerem, jest bardzo fajne ciśnienie tego sprzętu. Jeżeli chodzi o pianownicę, mamy ją od niedawna, więc dopiero kilka użyć, ale też mi się bardzo podoba. Fajnie, że jesteśmy w stanie bez problemu spianować całe auto, a nadal mamy jeszcze baterię, która działa. 1,5 litra tego pojemnika to tak na styk przy dużych autach, więc warto sobie coś tam rozcieńczyć dodatkowo w butelce i w trakcie ewentualnie dolać, szczególnie jeżeli chcecie też spianować felgi. Ja będę to teraz testował z jakimś APC, więc chłopaki tu będą sobie stosowali w pracowni. Jak będziecie u nas na szkoleniach, to pewnie też będziecie mieli okazję tego użyć. No i na koniec ta maszyna polerska, która na początku, jak na nią spojrzałem, mówię, nie no, jakaś zabawka. No i jasne, w pewnym sensie jest zabawką, bo nie mamy tej stabilizacji obrotów. Trudno wymagać stabilizacji za takie pieniądze i przy tak małym akumulatorku. No ale jak widzicie, przy tym czyszczeniu szyb fajne rozwiązanie, przy tym bonetowaniu, a jest jednak mała, poręczna, możemy wejść do środka, możemy w trakcie mycia szybko złapać, a nie podłączać kabel. Jakby temat do dyskusji, także zapraszam właśnie do tej dyskusji. Piszcie w komentarzach, jestem ciekawy, co powiecie więcej. Nie wiem, czy mówiłem o cenach, ale finalnie opryskiwacz tam 399 kosztuje, pianownica ile w końcu mówiłem?
475, maszynkę to wiecie 319, więc pianownica 475, dużo, niedużo, to jest porównywalna cena z jakąś mini polereczką i to co powiedziałem, znaczy mini polereczką, takim rollerem na przykład za debela, a z drugiej strony mycie robimy bardzo często, więc uważam, że wcale to nie jest jakiś bardzo duży wydatek. Tak, wiem, czasami może niektórzy tam robią te dziurki, dokupują jakąś tam pompkę na AliExpress czy Temu, doklejają i tak dalej. Ale tu mamy gotowy, porządny sprzęt, a nie każdy chce się bawić w takie nawiercania i tak dalej. Przemo mi tam pokazuje totalnie mini polerkę. <laughs> No dobra, widzę, że rodzi nam się bardzo dużo pomysłów, więc czas kończyć. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!